Siemanko.
Siemano, witajcie, z tej strony Bartek i dzisiaj nagrywamy odcinek z nową osobą na tym kanale. Przedstaw się, pani.
Hania jestem.
To jest...
Ogoliło nas tylko.
<laughs> No trochę nas ogoliło, to jest Hania i my będziemy dzisiaj przechodzić obby Scary, będziemy musieli uciekać. Dobra, let's go, zaczynamy. Najpierw musimy...
Idziemy do stawu tylko.
Tak, bo już...
Idziemy do stawu tylko.
Tak, idziemy teraz do staw tylko. I tutaj... Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków z Hanią, no to zostawcie no to zostawcie łapkę w górę, proszę, bo nikt jeszcze nigdy nie zostawił. Ale dobra, i teraz jakby już to zrobiliśmy, no musimy iść teraz do tego tutaj i
To może nie, coś tam, że nie do przecho.
no i zaczynamy. Pierwsze jest takie coś, to jest raczej easy.
O Jezus.
O Jezu.
Co to jest?
Dobra, let's go, let's go, let's go!
Dobra, lecimy.
Dobra, ja tu robię speedruna, ja tu robię speedruna, ja tu robię speedruna. No i tak, i tutaj ciągniemy dźwignię, uwaga, uwaga, szybko trzeba lecieć.
Ja pierwsza chcę.
Ale ja już lecę. Dobra, teraz czeka, o, jak to Dobra, nic nie trzeba czekać.
Raz czekaj.
Let's go.
Teraz będziemy uciekać od tego Scary Daddy. Czy jak on się tam nazywa?
Właśnie tutaj doszliśmy i dopóki się zorientowaliśmy, że to nagrywanie trzeba włączyć. No i dobra. I tutaj trzeba będzie uciekać. Tu jeszcze nie byłam, więc o co tu chodzi? Halo, halo, panie. Nie, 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 nie. Naprawdę widzowie, jeżeli chcecie więcej obby, to zostawcie lajka. Też lajka. Jak zostawicie jednego lajka, to robię specjal na jednego lajka.
Bo nikt nie zostawia mu lajka. Weźcie mu zostawcie lajka. My się naprawdę długo znamy.
<laughs> No to super powód. Dobra.
I jest z nim bardzo trudno nagrywać. O, już mam strzałeczkę czerwoną, gdzie mam iść.
Ja też, a wiesz, ja idę ciągle za tobą.
Ja pływam.
I będzie oczywiście więcej z Hanią, bo Hania powiedziała, będzie ze mną, chce ze mną nagrywać więcej odcineczków. Dobra, dlatego lecimy sobie tutaj dalej. Cyk, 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 cyk.
Lecimy z tym koksem.
No, ja cię naprawdę nie zauważyłem, że tam jest zapadnia.
Ja widziałam, ale nie dałam rady wyskoczyć.
Cyk. Oj, cyk.
Dobra.
Dobra, let's go.
Jest, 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 jest.
No i jest ta gra tam już dwa, a tutaj, dobra, tutaj nic.
I teraz będzie... Jezus.
Cześć, dobra. Ło, ale to ściąga, dobra.
Dobra, jestem, przyszłam.
Dobra. No i teraz będzie śmieszna gra 2. Czyli będzie, o Jezu.
Teraz w ogóle chodzi mi stamina.
A, że tego, że jest jakiś zielone. <laughs> Widzieliście to, widzowie, jak mnie jumpscare'ował? Widzieliście to, widzowie, jak mnie jumpscare'ował?
Nie! Znowu! Znowu zagrałem No nie no!
Ja tutaj ogólnie przegrałem.
No nie, no nie, no.
Jestem, przeszłam.
A ja nie.
Czekam na ciebie spokojnie. Mam nadzieję, że zakryłeś nasze niki.
Dobra, no halo, halo, nie no! Proszę cię. Nie, no kur... Nie no, nie no, nie no, nie no, nie no.
Dasz radę, nie poddawaj się.
Widzowie, będziemy właśnie teraz czekać na tym światełku. Dobra, jeszcze raz, full skupienie, full skupienie, full skupienie, full skupienie. Ja muszę szybko, muszę tutaj...
Co?
Dobra, let's go.
Ja sobie, nie wiem, jakieś tańce wygibańce. Tak, mam fajnego pingwinko Spidermana na koszulce.
Dobra, dobra, dobra. Stoję.
No.
Ja stoję, widzę, ja stoję, ja stoję. Isiu! Dobra, przeszłem to w końcu. Chodź, idziemy, idziemy.
Dobra, Essa. Teraz będzie śmieszna gra 3. O, lasery.
Lasery, lasery teraz są.
Lasery. I powiemy potem, czy polecamy to obby, czy nie, bo zginęła.
<laughs> No ja też.
No,
Jezus.
bo nam się może chciało zginąć.
No, tak widzę, chciało nam się zginąć. No, po prostu chciałem się...
Dobra, idę, czekam na ciebie.
Ja teraz zginąłem, widzowie, specjalnie, bo ja nie chciałem ginąć. Ja chciałem ginąć teraz, widzę. Ja teraz chciałem zginąć.
Zaraz pogramy w jakąś też inną grę, jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy więcej grali w gry jakieś razem.
Razem z Hanią! Dobra, ale teraz jakoś muszę to przejść. Jakoś. Bo wiecie dobrze, że ja tylko nagrałam z remixu, a z żadną inną osobą jeszcze nie nagrałam odcinka, więc no. Bo
Nie będę ci zdradzać, co tam będzie, bo ja już tam będę cały czas.
no Hania to przechodziła, więc ona wszystko wie, ale...
O, to będzie teraz trudne bardzo.
Dobra.
Za 40 sekund.
I co trzeba tutaj zrobić?
Będziemy musieli się ukryć i Trwać całą rundę z tym robotem.
Aha, o Jezus Maria. A co my mamy robić przez ten czas?
Nie wiem, czekać!
Dobra widzowie, widzimy się, jak już ten licznik minie.
Bardzo.
Dobra widzowie, już to jest i teraz trzeba się ukryć. Teraz trzeba się ukryć, teraz trzeba się ukryć, teraz trzeba się ukryć. Tutaj się ukryję, tutaj się ukryję i tutaj się ukryję.
Wysoko najlepiej.
Dobra, widzowie, ja jestem tutaj dobrze ukryty. Ja już jestem tutaj dobrze ukryty.
Wysoko trzeba, bo on będzie to niszczył wszystko.
Jak to? A dobra, tu.
On się zje, on się zje, on się zje. Ja się założę.
Jak to mnie zje?
No zjecie normalnie.
Ale dlaczego?
Jak się bo to trzeba wysoko dosyć. Tak jak ja na przykład.
Ale nie, bo widzisz, on to zwala.
Zjadł mnie!
A mnie nie.
Czekaj, niech cię zjem. Proszę.
Nie, nie zje mnie nigdy. Let's go! Przeżyłem to.
Ale poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, aż ja przejdę.
Przeżyłem to. I teraz widzowie czekamy na Hanię. I znowu widzimy się, jak Hania już tutaj dojdzie.
Zróbcie, zróbcie.
Dobra, już Hania doszła. Nie zajęło to aż tak długo, jak myślałem, ale...
Zjeżdżanie.
Oj.
A mi nie udało się zjeżdżanie i muszę schodzić to wszystko.
Aha. <laughs> Ani nie działa zjeżdżanie. Dobra, ale teraz trzeba to odpalić. Co to jest?
O. Spierdzielanie kolejne.
Aha, dobra. Fajnie.
Dobrze pamiętam, że to było do spierdzielania.
Dobra, ale gdzie jest ten chłop? O Jezus! O Jezus Mario! Jezu, jaki jumpscare!
Ja nie dostałam go na szczęście.
A nie no, ale go...
O, o, o. Już przeszłam.
Ja... No nie no!
Essa.
Spokojnie, spokojnie. Nie, nie patrzę się na niego. Nie patrzę się na niego, nie patrzę się. Michał, proszę, zostaw mnie. Jest! Jest! Dobra, i co teraz mamy zrobić? A, i z drabiną.
Czekaj, Bartek. Pokaż teraz kamerę na mnie.
Dobra.
Widzowie, zostawcie suba.
Zostawcie suba, zostawcie suba.
Będziemy jechać. Autkiem będziemy jechać.
Let's go! Pomarańcznym jadę! Ej, fajne to jest.
Ej, dajcie autko. Dobra, mam autko.
To jest podobno...
I S.
Czemu to jest jakiś ogień, skoro to jest ładnie, fajne.
Baja, baja, me gusta baila.
Ale to nie jest takie fajne.
Ile miałeś wycieczek w tym roku?
Czego miałem ile?
W tym roku. Czekaj, aż ja to przejdę, bo mi się to nie uda.
Ale czego? Ale czego?
Wycieczek.
Dobra, jakiej... Ja miałem widzowie ucieczki, a nie chodziło o wycieczki, ale jakie wycieczki?
Kurde!
Jakie wycieczki? Dobra, o jakie wycieczki Hani chodziło?
Mi auta... Bartek, przytnij, bo mi autka ciągle zabierają.
A ja nie mogę tam dojechać.
Dobra, to przytnij lepiej. Ej, Bartek, pamiętasz swoją piosenkę?
Tak, pamiętam, widzowie, mam swoją piosenkę, ale nie wrzucę jej, bo...
Mogę wrzucić, ale zawalisz obrazek.
Nie, no mogę, bo ja mogę pokazywać. Ja pokazywałem już, tylko że problem, widzowie, ja już nagrałem odcinek jeden z pokazywaniem twarzy. Ogólnie to jest dla mnie zdrada i to będzie wielki specjal. Jak zostawia jakaś jedna osoba suba, wtedy pokażę wam
No dobra, przeszłam Elsa.
Dedykuję rzecz, uwaga, za Zekrzy. To jest naprawdę mocne. To jest to ten był, ale no, to jest jak ktoś zostawi suba. To jest specjal na zostawienie suba. A dobra.
To piosenkę swoją puścisz tam?
Nie, bo jest brzydka. Dlatego nie puszczę.
Ładna.
Nie, no nie, nie jest, nie jest.
To będzie takie jakby a la Mario, to będzie a la Mario.
Co to jest? I to jest teraz gram w Mario. To jest Roblox 2.0.
Ja spadłam.
Jakiś gościu nas goni. Ej, czemu ten gościu jest taki szybszy? Gościu. Mario Ball.
Poczekaj na mnie tylko, bo ja umarłam na pierwszym tym.
A i ten gościu się do mnie zbliża. Ja umarłem też.
Bał, bał, bał.
Dobra, jeszcze raz. Bał, bał, bał.
Ej, a widzowie wiedzą, ile masz lat?
Tak, 21. Nie, nie wiedzą, bo nie będą wiedzieć, dopóki się nie...
No, lepiej nie. Lepiej nie mówić.
Jezus Maria, ale to jest śmieszna gra, to jest... Ta śmieszna gra nie jest śmieszna gra, To jest wkurzające gra.
Ale spokojnie, ja daję radę. Ona nie jest aż taka ciężka, jak się wydaje.
A ja nie doję. Dobra, trzeba tego koda.
Bał, bał, bał.
Ale teraz będzie koda lecieć. Na szczęście jestem na to już przygotowany. Cyk, jest lecimy. Lecimy. Lecimy, nie śpimy, lecimy, nie śpimy.
No spadłam pod koniec! Spadłam pod koniec!
Ja nie. Nie!
Musisz...
Ja też przez pod koniec. Było wejście do rury, gdzie już się kończyło grę, to wtedy spadłem. Nie no. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, widzowie. Damy radę, widzowie, damy radę.
Bartek! Może te 3 dni. 3 dni to lepiej.
Ale co przypnie?
No, to co teraz nagrywasz. Nie zaglądajmy.
Przypiąć.
Dobra, ja przeszłam, ja przeszłam.
Ja.
Essa.
Nie,
Teraz będziemy zabijać tego bossa, teraz będziemy zabijać tego bossa.
Dobra, poczekaj na mnie, my widzowie widzimy się, jak to przejdę. A widzowie, już to przeszłem.
Bartek, weź na mnie kamerę skieruj.
W końcu przeszłem to. Hania, nie mogę na ciebie skierować kamery, dlatego że... Uwaga, co?
Ale ja napisałam coś, patrz, patrz, patrz.
Przechodzę dalej! I zostawcie subika! Tak.
Spadłam.
Wiem, widziałem.
Bartek.
Z tobą.
Ej, na 15 like pod tym filmem wstawiasz jakiegoś, robisz edita i wstawiasz go na YouTube'a.
Oczywiście, że wstawię na 15 like, bo i tak mi tego nie dobiję, więc oczywiście, że wstawię.
Komu się chce coś takiego oglądać, jak nastolatki przychodzą Robloxa.
Bez kitu. Dobra, cyk.
Ale jak już werka jakaś gówniana przychodzi, to już się chce oglądać, bo to jest jakieś dorosłe dziecko.
Dobra, dajemy. I w ogóle ten film trochę długi jest, jak na offy.
Czekaj na mnie, człowieku! Czekaj na mnie!
Czekam na ciebie, to już widzisz, że czekam na ciebie. Że tu jakieś pety.
No i widzisz, przekonywać.
Dobra, chcecie, żebym kupił Robux, to zostawcie lajka.
Ja też sobie niedługo kupię. Śmiem nawet na święta dostanę.
A ja na święta dostanę karty. Widzowie, kolekcjonuję karty.
Jakie karty?
Jeżeli chcecie zobaczyć jak wygląda mój album To zostawcie lajka po prostu.
Ale jakie piłkarskie?
Piłkarskie, ty się nie znasz, ty nie umiesz. Ej, dobra, ej, to nie znika. Ale...
A takie jakie miałam pucharów, ale...
No, tylko że nowa wersja. Dobra, ej, a co tu chodzi? Jo, bo to się tak tak.
No przeżyć.
A dobra, to przeżyjemy na luzie.
Na luziku. Jezus Maria.
No, to się pokazuje pod sobą akurat. To często tak jest.
Przeżyłam!
Też!
A to Essa z nami.
Dobra, widzowie, ej, Hania, ile to jeszcze będzie trwać?
Teraz ciuch, ciuch, ale jeszcze Bartek będziemy zabijać bossa. Chodź, chodź. Elo! Czy możesz tak? Czy możesz, Bartek, pojedź ze mną?
No jadę, nie próbuję. Jestem.
Dobra, jedziemy. Fajnie przeleciało. Bartek, weź tak oddal kamerę i pokaż ciuch ciuch.
Czemu ona się buduje? O, halo!
To teraz będziemy musieli przeżyć. To bardzo śmierć.
Ej, bo ja dedłem. <laughs> Ja dedłem. Nie no, jeszcze raz, ja teraz.
A ja przeżyłam, ja przeżyłam, ja przeżyłam. Czekać na ciebie?
Tak, bo ja dedłem do tego, że wyskoczyłem.
Aha. Ej, dobra, graj.
Ej, dobra, bo tu jest właśnie teraz skąd wychodziliśmy. Tutaj jest. Dobra, widzowie. Lecimy! Ile te obby ma w ogóle stage?
Nie wiem. Czy ja mam się weź?
Nie wiem, mam gdzieś tutaj. Jestem już.
Już zaraz będziesz.
Nie, już jestem.
Chodź, idziemy do finałowej gry, będziemy zabijać bossa.
Jezu, widzowie, jej, w końcu przeszliśmy obby. Teraz jest finałowa gra!
Będziemy zabijać.
Zabójcza gra! Bierzemy oczywiście rakietnicę.
Ej, czemu? Nie, to jakaś inna. Dobra, ja jestem.
Dobra, ja nie mogę wziąć rakietnicy. Tak.
On mnie ciągle zabija.
Dobra, ale ja nie mogę...
A.
Ej, dobra, ja nie mogę wziąć rękawicy. Ja nie mogę wziąć rakietnicy.
Ej, Artem z nami gra, Artem z nami gra.
Jaki Artem znowu?
Ten z mojej klasy.
Dobra, nie gadaj. Dobra, rozwalam to. No nie no, jak to za...
Taki trudny, to jest pająk. Jak go mamy rozwalić?
Bazuką mamy go.
No tak, ale ta bazuka tak mało bije, że ja. Dajemy go tak ubijać jakieś 2 lata jakoś chyba, nie?
Nie, ja w 15 minut to na spokojnie przeszłam.
Tego robota 15 minut waliłaś.
Tak.
I dobra, widzowie, lecimy drugie dnia, trochę go bardziej ubiję. Widzowie, już naprawdę mamy mało HP. Dobra, to jest ja tam mam to ostateczny cios i let's go! Tu jest Hania lata, ale wygrałem. Wygrałem. I wygrałem! Teraz mamy finał! Let's go! Dobra, widzowie, co? Wracamy do Hani, bierzemy sobie to, nie? Bierzemy sobie to. Czemu to nie chce działać? Dobra. O, tego też nie bierzemy. O, dobra, tutaj są rzeczy. No i jump pada! Ej, nie, już tam nie mogę nawet wrócić. Dlatego dobra, widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia. Nara, yo! A, jeszcze przed zakończeniem odcinka może wyjdź i weź wyjdź na dwór. Nara.